Strony Kitty Brian Tube i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. Miała mnie odwiedzić dzisiaj dziewczyna w Roblox. Napisałem właściwie już do niej coś. Czekajcie. No bo mi się ciągle ładuje telefon. Sprawdzę, czy jestem na serwerze polskim. Nie no, na serwerze rosyjskim. Tylko wieczorem grają Polacy. Tak moja dziewczyna twierdzi. Gdzie ja mam założyć dom? Może gdzieś tu? Hieromira jakaś. <laughs> Tak? Coś mi ten się źle dzieje tutaj, no bo jeju, co mi się tutaj dzieje? A, pomocy! A! Ła, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Zniknąć dom. Muszę odczekać 10 minut. No niestety coś za coś. Okay. Nie! Peromira. Jest już wszystko dobrze. A chcecie zobaczyć pranka na tym, jak robię pranka? No to zaraz zobaczycie, tylko podjedziemy się pod napis 2020. Zobaczycie, jaki to będzie prank. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Nie, nie, to nie tak miało być. O Boże święty. Ha, ha, ha. Widzicie? Ja napiszę tylko coś. Jestem panem roku 2021. Wrzucę to może na Facebooka, jak mi się uda. <laughs> Ła ludzie, co to było? Z tej okazji robimy sobie imprezkę w moim ogrodzie. Tylko że nie mam robuxów. Jest może inny sposób.
2021. <laughs> Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać. Party. Tylko jest napis. No to napiszę party. New Year Party. New Year Party. Dobra, tam jeszcze raz, no bo dodałem bombkę Winusia. Takiego czegoś się nie chce, jej. To słabe. To. Tak, ewidentnie to i to. No, czyli noworoczne party. Nie, sprawdźmy, jakie są jeszcze oznakowania tego. Noworoczne party. Tutaj gdzieś będzie, czekać. Noworoczne party. <laughs> Czerwony napis róbmy. I zatańczmy sobie więc. <laughs> Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem. Jeden z gości robi kupę. Jeden z gości robi kupę, jak mówiłem, a to nie wiem kto to, ale mam jego na podglądzie. No i wiecie, on się myje w wannie mojej. Jeju, to coś niedopuszczalnego. Wiecie co? Przestraszę tego gościa napadem The Bacon Hairu. Zobaczycie, tylko muszę ubrać moją specjalną perukę.
Gdzie moja specjalna peruka? Moja peruka. Tupet mój. Mój tupecik zaginął. Best frienda tupecik zaginął. O nie. O nie, no, moi drodzy. Wtopa jakaś. To wtopa. Jezus. Co to mi się dzieje z włosami? Zaczekajcie. Okej, wchodzimy do mojej łazienki. 3, 2, 1. Stać, to jest napad the bacon hairu. Co? On zniknął. Oh my god. On zniknął. No, no nie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, subskrybujcie mój kanał i dajcie łapeczki w górę. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Pa.